Jeśli będą powtarzały się przypadki, które z naszego punktu widzenia są wątpliwe, będziemy musieli przywrócić kontrolę na granicy polsko-niemieckiej od strony polskiej i to taką efektywną. To państwo jest odpowiedzialne za bezpieczeństwo granicy, a nie grupy zwoływanych przez Bąkiewicza. Natomiast Polska nie będzie przyjmowała żadnych kolejnych ciężarów. Wzięliśmy na swoje barki i tak więcej niż ktokolwiek mógł przypuszczać jeszcze kilka lat temu, że to jest w ogóle możliwe.
Myśleliście, że po wyborach czeka nas kraina mlekiem i miodem płynąca? Że obietnice zostaną spełnione, a Polska wreszcie stanie się tą słynną zieloną wyspą, o której śpiewał klasyk? No to mam dla was złą wiadomość. Zamiast zielonej wyspy dostaliśmy bagno. Unia Europejska dokręca śrubę, rząd miota się jak piskorz w siatce, a za naszymi plecami dzieją się rzeczy, o których specom od piaru nawet się nie śniło. Przygotujcie herbatę najlepiej z wkładką, bo dzisiaj odpalamy bombę. Rozłożymy na czynniki pierwsze, jak Donald Tusk próbuje sprzedać nam porażkę jako sukces i jak nasi wschodni sąsiedzi robią nam z kraju darmowy hub przerzutowy. Będzie ostro, bez znieczulenia i prosto w oczy. Zaczynamy. Zacznijmy od dania głównego, które Bruksela zaserwowała nam na srebrnej tacy. Nazywa się to Pakt Migracyjny. To finansowa pętla, którą Unia Europejska chce nam założyć na szyję. Pakt opiera się na czterech filarach, bla, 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 wzmocnienie granic, ujednolicenie procedur. Standardowy bełkot, który ma nas uśpić. Ale prawdziwy gwóźdź do trumny nazywa się system solidarności. I ta solidarność ma trzy smaki do wyboru. Pierwszy to relokacja, czyli mówiąc prosto, kraje takie jak Włochy czy Grecja nie radzą sobie z napływem migrantów, więc my, Polacy, mamy ich sobie wziąć. Tak po prostu. Jak niechcianego psa ze schroniska. Tyle, że ten pies może mieć nieco inne wyobrażenie o europejskich wartościach niż my. Nie podoba ci się ten pomysł? Spokojnie. Unia ma dla ciebie opcję numer 2. Możesz zapłacić. Ile? Jedyne 20 tysięcy euro. Za każdą osobę, której nie przyjmiesz. Przeliczcie to sobie. 1000 osób, 20 milionów euro. 10 tysięcy, 200 milionów euro. To nie są pieniądze z Monopolii, to kasa z waszych podatków. Kasa, która mogłaby pójść na szpitale, drogi, czy choćby na głupią ławkę w parku. Zamiast tego pójdzie na haracz dla Brukseli. Trzecia opcja to wysłanie naszych służb, żeby pomagały na południu Europy. Czyli jak u nas na granicy z Białorusią jest pożar, to my mamy wysyłać strażaków do gaszenia grilla we Włoszech. Genialne. Rząd Tuska oczywiście próbował grać bohatera. Chwalili się, że dzięki przyjęciu Ukraińców i obronie granicy z Białorusią dostaniemy jakiś specjalny status. I co? Według nieoficjalnych doniesień Komisja Europejska faktycznie się zgodziła. Alicja Kępka z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji w rozmowie z dziennikiem Gazetą Prawną Zapewniała, że Polska będzie stosować się tylko do tych rozporządzeń, które zapewnią nam bezpieczeństwo. Brzmi pięknie, tylko że to obietnica bez pokrycia. Każdy, kto choć trochę obserwuje politykę, wie, że Tusk w starciu z Brukselą jest twardy jak żelki Haribo. Zawsze na końcu zrobi to, co mu każą. To mydlenie oczu wyborcom, którzy uwierzyli w jego bajkę o asertywnej Polsce, a dostali kolejny dowód, że jesteśmy tylko pionkiem w grze mocarstw. A skoro mowa o Tusku, to przejdźmy do jego niesamowitej zdolności do metamorfozy. Ten człowiek powinien występować w Mam Talent, bo jego talent do zmiany poglądów jest absolutnie zjawiskowy.
Jak ja słyszę pana premiera Glińskiego, który jedyny pomysł, jaki mają w tej chwili na tą sytuację na granicy, to jest wypowiadanie znowu tych słów, które są właściwie kompromitujące, że Polska obroni się. Tak jakby ci ludzie nam wojnę wypowiedzieli. To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. I nie trzeba robić takiej obrzydliwej, ponurej propagandy wymierzonej w migrantów, bo to są ludzie, którzy potrzebują pomocy.
No właśnie, biedni ludzie. Tę narracją karmił swoich wyborców, którzy z otwartymi sercami byli gotowi pomagać. Uwierzył mu cały tłum ludzi, którzy myśleli, że ratują świat. A co mamy dzisiaj? Dzisiaj mamy Tuska 2.0, wersja twardziel. Nagle ten sam człowiek z tą samą twarzą mówi, że żadnych, ale to żadnych imigrantów przyjmować nie będziemy.
Powiedziałem to Polakom niedawno w sposób jednoznaczny i powtórzyłem to dzisiaj pani przewodniczącej i cieszę się, że moja argumentacja znalazła też słuch i zrozumienie, że Polska nie będzie implementowała paktu migracyjnego w sposób, który by spowodował dodatkowe jakiekolwiek kwoty migrantów w Polsce. Jesteśmy gotowi współpracować z każdym na rzecz ochrony Europy przed nielegalną migracją, natomiast Polska nie będzie przyjmowała żadnych kolejnych ciężarów. Wzięliśmy na swoje barki i tak więcej niż ktokolwiek mógł przypuszczać jeszcze kilka lat temu, że to jest w ogóle możliwe.
Co się stało? Czyżby nagle przeczytał statystyki? Czy może po prostu sondaże mu spadły? To jest klasyczny przykład politycznego kameleona. Obiecać wszystko wszystkim, a potem udawać, że to nie on. To jest to upokorzenie wyborców, o którym mówię. Najpierw sprzedaje im ckliwą bajeczkę, a gdy przychodzi co do czego, to odwraca kota ogonem i mówi, że deszcz pada, kiedy na nich pluje. To nie jest przywództwo, to jest żenada. Myślicie, że to koniec? Że gorzej być nie może? A gdzie tam? Kiedy my tu gadu gadu o pakcie migracyjnym, za naszymi plecami rozkręca się nowy, bardzo ciekawy biznes. I to biznes prowadzony przez naszych ukraińskich przyjaciół. Obejrzyjcie to uważnie. To nagranie, na którym Ukraińska Agencja Pośrednictwa Pracy, jakby nigdy nic, rekrutuje Nepalczyków. I gdzie im obiecuje pracę? W Polsce.
I love Nepali candidates. I like who you are. You are very, very good workers.
I will give high salaries to you and also accommodation and fast legalization. Contact us right now. Human Service is looking for you.
To już nawet nie jest śmieszne. Kiedy nasz rząd negocjuje z Unią, czy mamy przyjąć 1000 czy 2000 migrantów, ktoś inny otwiera nam tylne drzwi i wpuszcza kogo chce i ile chce. Czy ktoś w ogóle nad tym panuje? Czy Tusk wiedział o tym nagraniu? Czy może to też wina ultraprawicowych aktywistów?
Dzisiaj będę miał odprawę z szefostwem z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, Straży Granicznej, także Wojska i Policji. Ocenimy sytuację na wszystkich granicach. Trzeba oddzielić dwie sprawy. Jedna wyjątkowo paskudna to są akcje, które mają pokazać, że Polska jest zalewana nielegalnymi migrantami ze strony zachodniej, bo to jest nieprawda. Są przypadki, które w tej chwili badamy szczegółowo. Zwróciłem się także do rządu niemieckiego i osobiście do kanclerza Merza z informacją, że każdy taki przypadek będzie badany, a konsekwencją tego będzie niewpuszczanie nikogo, także ze strony niemieckiej, którego papiery czy takie, no, powód, dla którego miałby być przekazany polskiej stronie, jest wątpliwy. Dzisiaj będę chciał usłyszeć także od Straży Granicznej, ile jest takich przypadków i w jaki sposób Straż Graniczna ma zamiar egzekwować moje polecenie, aby nikt z żadnego kraju, także z Niemiec, nie wkroczył na teren Polski bez zgody i jednoznacznego określenia, że taki jest nasz obowiązek prawny, międzynarodowy. Wskazaliśmy także stronie niemieckiej, że jeśli będą powtarzały się przypadki, które z naszego punktu widzenia są wątpliwe, będziemy musieli przywrócić kontrolę na granicy polsko-niemieckiej od strony polskiej i to taką efektywną. O tym, jakie są konsekwencje zamknięcia granicy z Niemcami, Państwo wszyscy dobrze wiecie, także dla Polaków. Gdyby nie było negatywnych konsekwencji zamknięcia granicy, to zamknięcia, czyli wznowienia intensywnych kontroli, to ja bym się nie wahał ani chwili. Problemem jest, że to będzie dotkliwe z punktu widzenia setek tysięcy Polaków, którzy przekraczają czasami codziennie z terenów przygranicznych granicę polsko-niemiecką. Więc to nie są decyzje, które można podjąć tylko dlatego, że ultraprawicowi politycy robią szopki na granicy. My naprawdę chcemy, aby polskie granice były bezpieczne i to jest dla nas kluczowe. A nie żeby zadośćuczynić emocjom i potrzebom radykalnych prawicowych grup, które wiecie, co wyprawiają w tej chwili i bardzo to jest kompromitujące z punktu widzenia nas wszystkich. Dlatego będę także oczekiwał od Straży Granicznej i Policji precyzyjnej informacji, w jaki sposób będzie można także usunąć ten problem. To państwo jest odpowiedzialne za bezpieczeństwo granicy, a nie grupy zwoływanych przez Bąkiewicza aktywistów skrajnej prawicy.
No ja pierdolę, to jest logika na poziomie. Problemem nie jest to, że pali ci się dom, tylko to, że sąsiad zadzwonił po straż pożarną. To jest tak absurdalne, że aż trudno to skomentować. Kiedy nie masz argumentów, kiedy nie masz rozwiązania, kiedy wiesz, że dałeś dupy, robisz jedyną rzecz, jaką potrafisz. Atakujesz tych, którzy mają czelność mówić prawdę. To jest podręcznikowy przykład odwracania uwagi. Zamiast zająć się realnym zagrożeniem, tworzy się wroga wewnętrznego. Dziś są to ultraprawicowi aktywiści. Jutro będziemy to my wszyscy, którzy zadajemy niewygodne pytania. To wygląda jak jawna kpina z polskiego państwa. Pomagamy na Ukrainie, wysyłamy sprzęt, pieniądze, otwieramy domy, a w zamian dostajemy niekontrolowany napływ imigrantów z drugiego końca świata. Interes życia nie ma co. Oczywiście w każdej dyskusji o migracji musi pojawić się głos sumienia narodu. W tej roli obsadzona jest etatowo pani Janina Ochojska. W Radiu Z z powagą godną odkrywcy leku na raka stwierdziła, że u nas to gwałty są dokonywane, ale na migrantach.
No, jak na razie to gwałty są dokonywane na migrantach, tak? Na migrantkach po stronie białoruskiej, myślę, że również po stronie polskiej.
Ma pani dowody na to, co pani mówi w tym momencie?
Więc
Po stronie polskiej są też gwałty?
były osoby, które twierdziły, że były zgwałcone.
A kto był napastnikiem?
Tak.
Kto był gwałcicielem? Co to za osoby?
No, nie będę, wie pan, nie będę wypowiadała się na ten temat, ponieważ nie posiadam wiedzy szczegółowej, a zresztą nawet gdybym posiadała, to jakby nie moją sprawą jest podawanie tych danych i to jeszcze w mediach.
Co nam z tego wszystkiego wychodzi? Mamy pakt migracyjny, który jest finansową pułapką. Mamy premiera, który zmienia zdanie w zależności od kierunku wiatru i upokarza własnych wyborców. Mamy niekontrolowany napływ imigrantów organizowany przez ukraińskie firmy. I mamy autorytety, które żyją w świecie fantazji, kompletnie oderwane od rzeczywistości. To jest obraz Polski pod obecnymi rządami, obraz chaosu, kłamstwa i bezradności. Pytanie, jak długo jeszcze będziemy się na to godzić? Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Czy czujecie się oszukani? Czy wierzycie jeszcze w jakiekolwiek obietnice polityków? Zostawcie łapkę w górę, jeśli macie dość tego mydlenia oczu. Ja się żegnam. Siema!